O Bosiu, jaki piękny. To dla mnie taki piękny.
Tak.
Ojej, dziękuję.
W przedszkolu mamy takie coś.
Tak? O, to widzisz, tutaj masz zlajmy, gniotka.
A to co to jest?
To jest takie jajko, gdzie w środku są zlajmy. Tutaj patrz, masz dekorację i możesz stworzyć takiego sobie zlajma, wiesz? Takiego jak wolisz. Fajny?
When all you seem to do is lie, those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better. I'm better
No trochę mam tych, ale tych mi się już skończyły.
Tak? Charlie się tak boi Lorenza, że ucieka. No dawaj, nie uciekaj. Później mam takie nowe. Jeszcze chyba takich nie jadłeś, co nie?
Tak, nie jadłam.
Nie jadłeś, to właśnie nowe są. Tutaj masz swoje ciastka, które lubisz, co nie?
Tak.
Jeszcze ci przyniosę chwilę. Następnie mam mlecz, mleczne cukierki, chyba też je lubiłaś, nie?
A, jak, jak byliśmy w starym domu.
No, tutaj masz...
To było we Włoszech i też było ta, takie coś w Polsce.
W Polsce też?
Wiesz? W takim sklepie, gdzie są...
A włoskie rzeczy?
Gdzieś tak.
Aha, no to nic, to ci przywiozłam. Tutaj masz takie też, karty z Kinderka. Tutaj masz ciasteczka Kinderki. Czekaj.
I tam, gdzie są dużo owoców i ogórki kiszone.
I na koniec, słuchaj, mam karty do Uno. To ty chyba nie umiesz grać w Uno, nie? Ale nauczę cię, będziemy sobie grały później razem. Następnie masz, wiesz co to jest?
A, taka plastelina, że można z tego zrobić.
No i później ona zastyga i zostanie ci takie, takie coś, co stworzyłeś. To później zastyga i, i mam dla ciebie grę nową.
Chyba mamy takie coś w przedszkolu.
Też grały.
Otwieramy teraz.
No. Zaniesiesz to dla twojej mamusi. Tylko żeby tutaj, żeby się nie rozgniotło. Dasz ręko? O, tak.
Dobra.
Co wy tutaj po angielsku? Co? Co ty, Czaruś? No chodź, nie wstydź się. Tu patrz, jaki... Jaki chłopczyk. <laughs>
Bello.
Beautiful.
Beautiful.
A. Włos... Włoskiego jeszcze nie zna.
I help you. No.
<laughs> Uciekł. Jedyne co Lorek był w stanie się dowiedzieć, to ile lat ma Charlie. Ale no, jesteśmy. Ja wstałam, usłyszałam cioć, mam dla ciebie pracuję. Teraz powoli się ogarniamy. A w ogóle dzień dobry. I jedziemy szybko na śniadanko. Później my już sobie wyjedziemy do Giżycka.
Powiem wam, od dawna nie używam podkładu, dlatego że po prostu u nas we Włoszech płynie podkład, więc nie ma po prostu sensu to nakładać, bo po godzinie już jest cały wypocony, ale <laughs> przez to, że jestem w Polsce, to sobie użyję.
When I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. Baby, you don't belong.
Lorenzo, ¿quieres, ¿quieres un espresso?
Sì.
En español, español. ¿Quieres un espresso? Ahora, ahora. ¿Espresso como ayer?
Yes, perfect.
Mam, słuchajcie, tutaj taki outfit, mam taki komplet jeansowy, gdzie mam taką spódnicę jeansową, do tego taką koszulę e, i założę do tego kowbojki, więc mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Się przepakowuję, bo mówię, co ja będę brała dwie walizki, więc jakby na te trzy dni to biorę jedną. I patrzę, mówię, co to jest za taka duża torba? A przypomniało mi się, że to jest zamówienie od mojej babci, od babci Danusi. Pewnie się z nią nie zobaczę teraz, ale zostawię tutaj i Luka tam czy Angelika już dowiozą. Ortolina. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to znacie, ortolina pewnie to jest już we Włoszech gdzieś znajdywalne, ale wiadomo, nie tak pod ręką, jak na przykład może mieć moja babcia w sklepiku pod domem. No, taka salsa z pomidorów, ale z różnymi warzywami. Nie ma tutaj <laughs> dużo, dużo, dużo sztuk, więc zostawię to tutaj. Allora, allora.
Sì.
Praticamente noi andiamo ora a fare colazione in un posto, vabbè, qui, che c'hanno Jagodzianka.
Sì. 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 Che so?
Prova a dire Jagodzianka.
No. Iago Gianca.
No
Eh,
Ok.
super.
top. Jagodzianki.
Sì.
Questo è praticamente un dolce. Eh, eh, no, non è un dolce, è tipo una pasticceria, tipo, tipo pasticceria, però eh, che c'è solo una volta all'anno ed è proprio questo il periodo.
Tipico polacco. Sì. Davvero?
Sì. E ci sono i mirtilli dentro.
Tipo Watch, eh, eh, quel bombolone.
Sì.
Pączki, no?
Eh, podobne. Podobne, podobne. Praticamente c'hai, cioè, c'hai tipo la forma di un pączki, lo apri e dentro c'è tutti i mirtilli, robe.
Buono.
Quindi lo assaggerai oggi, ok?
Va bene.
Sincero, cioè se non ti piace lo devi dire.
Certo.
Zobaczymy jagodziankę w, w ocenie Włocha. Czy posmakuje? My już jesteśmy gotowi. Pokażę mój fit. What do you think? A to jest fura, którą nam dali. <laughs> Pokazuję wam teraz w świetle dziennym. Jeep Avenger. Superancki, słuchajcie, mega się nim jeździ. Oczywiście musieliśmy się trochę przyzwyczaić do automatu, ale super. Tutaj ładujemy walizki i śmigamy na śniadanie.
We used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so much better. I'm better.
Przyszłam pokazać dla, dla Lorka jeden sklep z Twinkle. Guarda dentro, vedi tutte le candele? Nie widać. Bello, eh?
Bello.
Questo è uno dei tre.
Tre ci sono?
Tre. Lemoniada.
Nie wygląda ogólnie, jakby marakuja, jakaś taka podrabiana marakuja.
Nie wygląda jak marakuja, co nie? <laughs> Biała marakuja, ale może... Czekaj, zrobię taste test.
Taka bardzo delikatna marakuja.
Mm.
Nawet mnie nie ciekawi po tym wyglądzie.
No naprawdę.
Bardzo taka, taka, cieka taka ciekawa, mówię. Delikatna, taka, że tylko...
Bo zawsze jest taka gęsta, nawet mocno pomarańczowa, nie?
Mm. Ale dobra, taka orzeźwiająca. Com'è?
Eh, buono, buono.
Hai assaggiato?
Sì, amore.
Bez szału, Lorek, nie?
Good.
Good.
No. Che figata, guarda. Mi ci devo
O mój Boże! Ale, ale wiesz...
Ja, ja tak nie wyglądam bez brody. No.
Dziękuję bardzo.
No nie wyglądasz, nie wyglądasz.
When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. Baby, you don't belong. Hey, I know I'm so much better off. Now, baby, you don't belong.
Spa- eh, spaccare nel mezzo?
No, devi mordere.
Najlepiej to nie widelcem.
No właśnie, dico, mordi, Lore.
Ah, si
Mordi.
Eh certo.
morde?
Mo- co znaczy, że mówi do mordy?
Mordi, to znaczy gryź.
Aha, usłyszałam, że do mordy.
<laughs> To mordy.
Tak mocno, żeby te jagody, nie?
Nie, musi, jeszcze się musi wgryźć tam.
Buono.
Boję się, że się pobrudzę to. Mmm, Boże. Jak to wygląda, Luca?
No.
Ma lo vedi?
No, no, aż za bardzo.
Mm. <laughs>
To jest nowa wersja.
E quella che cos'è, mo?
No.
È la nuova versione che c'è pure una crema.
Jakby pie.
Z serem.
Mm.
Con... Y...
Dziękuję bardzo. Odwrót trzeba, bo to się rozwala. Masakra.
No, ma che, ma, ma che fai?
I could feel it in my bones. There was something
My jesteśmy już w drodze, jedziemy właśnie w... Boże, do Giżycka, do naszego hotelu jak na razie. Festiwal zaczyna się z tego co wiem o osiemnastej, więc my właśnie zrobić check-in do hotelu, e, trochę się zrelaksujemy, trochę poprawimy i będziemy szli na ten festiwal.
that should have doubt hanging around got old. 'Cause darling, there was nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to.
Tutaj Lorek dostał y, od naszego nowego poznanego znajomego <laughs> piłkę, słuchajcie, z jak, jak come lo spieghi, che c'è, którą grał Ronaldinho, tak, w Polsce.
Allora, praticamente hanno fatto una partita ehm, con le leggende brasiliane e con la nazionale, eh, diciamo, le vecchie glorie della nazionale polacca a calcio, e in cui tra la nazionale brasiliana c'era Ronaldinho e E ha fatto una collab- l'ha disegnato Ronaldinho, questo pallone.
Edycja limitowana, grali w tą piłkę, znaczy nie konkretnie to, ale było kilka piłek, piłek na, na meczu i jedna jest właśnie, jedną ma właśnie Lorenzo.
When I think about the things you took from me, I know that I am so much better.
Dojechaliśmy, to była długa, długa, długa trasa. Prawda?
È stato un viaggio lungo.
<laughs> Jesteśmy w hotelu, słuchajcie, Mazurski Raj, e, tutaj e, na Mazurach. Pokażę Wam nasz pokój, który jest bardzo piękny. E, tutaj wchodzimy, mamy piękną strefę lustra. Ora arrivo, ora arrivo, non spoilerare, non spoilerare. Mamy łazienkę. Proszę bardzo. Piękny jest ten pokoik, powiem Wam. Naprawdę. Łazienkę mamy szafy, mamy takie biureczko. Piękne łóżko. Spójrzcie, jak ładnie. Następnie mamy kanapę, telewizor piękny. E, tutaj taką miejscówę do posiedzenia. I spójrzcie na to. Spójrzcie na ten widok. O M G.
Una piscina.
Wow. Tutaj jest, proszę bardzo, basen. Spójrzcie, jak tutaj jest w ogóle pięknie. Nie, no cudownie. Location, tutaj mamy dwa krzesełka, żeby sobie e, chillować. Lore bello?
Bellissimo.
Bellissimo! Co ty jesz już? Cudownie! Dobra, my teraz mamy godzinę, bo za godzinę, godzinę schodzimy na taki późny obiad, e, bo będzie już, jest czwarta godzina, więc idziemy wszystko szybko ładować. Kamery, telefony, aparaty. E, robię włosy i spadamy. Spójrzcie, jeszcze tutaj wam zrobię taki z tej strony.
È troppo bello.
Nie no, cudo. I spójrzcie, co tutaj mamy. Pięć minut temu zapukali do nas do drzwi. A tutaj taka przystaweczka, owoc, karniki, ciasteczka, prosecco. Apri?
Eh?
Apri prosecco?
Ora lo apro.
I've come so far. I know I'm so much better off.
Ja tutaj już robię włosy.
And baby, you don't belong.
Woo!
Your love was cold, heart made of stone. I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright. I'm celebrating my liberation. I'm moving strong, I'll get it done. I'm alright.
Make-up jest gotowy. Nagrałam Get Ready With Me na TikToku. <laughs> Więc nie nagrałam już tutaj nic. Po prostu poprawiłam trochę make-up z dzisiaj. Zrobiłam włosy takie beach waves. Nie przebieram się, idziemy tak, bo totalnie nie mamy czasu. E, więc e, poprawiłam po prostu make-up i chyba spoko to wygląda.
Bye, bye,
Ti piace?
Bello.
Bello! Jesteśmy właśnie po występie Zeamsona, Zeamsone. Era.
Bravissimo.
Brawo, vero?
Bravissimo.
Ale naprawdę fantastyczny występ. Wcześniej go nie znałam. Rewelacja.
I dziecko! Ale wodami się dzielić!
My tutaj szybka przerwa na kawkę, herbatkę podczas festiwalu. Dobra, a to Lorenzo będzie próbował.
Lorenzo pije, pije mocno, to jest polska, polska kawa.
On, on nigdy takiej właśnie nie pił. Guarda che caffè.
Buono?
Polacco.
Va bene.
Będzie próbował Lorek.
Sì, il...
Sì.
Oddio.
<laughs> Non è buono?
Chiudete tutto, non è caffè.
Trzeba się interesować polskim rapem. Świetna zabawa. Super, w ogóle my jesteśmy tutaj przy scenie, więc tylko jak lecą ognie, to jest trochę za gorąco.
Gdzie Chivas? Szpaku! Szpaku! Dziewczyny hałas! Panowie! Dziewczyny!
To by było na tyle, kochani. Jest godzina czwarta trzydzieści w nocy. Jestem padnięta. Wykąpałam się szybko i lecę spać, bo jutro czeka nas drugi taki sam dzień, więc buziaki. Dzień dobry, kochani. Mam jeszcze całą opuchniętą twarz. Niedawno, słuchajcie, wstaliśmy. Wczoraj był właśnie pierwszy dzień festiwalu tutaj yy, i wróciliśmy bardzo późno do domu. Yy, przez to, że też jesteśmy trochę dalej od tego festiwalu yy, i ogólnie, że byliśmy aż do końca, to do domu dojechaliśmy gdzieś około trzeciej. Tego policja nas jeszcze zatrzymała, robili <laughs> dla Lorenza test na alkohol, nie wiem czemu. E, oczywiście nic nie pił, no. Ale trochę to zajęło. Więc z tego powodu też wstaliśmy trochę później. Dzisiaj pogoda nie dopisuje za bardzo, ale i tak wyruszam właśnie tutaj w miasto, w miasto do hotelu, e, zobaczyć, co tutaj jest. Lorenzo, słuchajcie, już jest na treningu z Dominikiem, więc idę zobaczyć, co tam robią chłopaki. Może zamkniemy sobie ten pokój. Dzisiaj mamy taki sportowy fit, dlatego że mówię, oni coś tam jakiegoś, e, jakieś rzeczy do padla. Don't know. I zobaczyć, nawet nie wiem, jak ja mam do, do nich dojść.
Darling, there was nothing right when all you
Słuchajcie, ja próbuję się dodzwonić do jednego, do drugiego, nikt mi nie odbiera. Ten hotel jest tak duży, że nie mam do tego pojęcia, gdzie jest ta część sportowa. Widzę tutaj, doszłam do plaży. E, Boże, jest tak cudownie, tutaj widzę, są domki jakieś. Naprawdę, musicie obczaić ten hotel, jak będziecie przyjeżdżać kiedyś właśnie na Mazury, bo sztos. Spójrzcie, jaki chillaucik. Dla mnie to nie jest pogoda do plażowania akurat, przyzwyczajona do y, plażowania we Włoszech, ale jest taka możliwość.
Those days are gone. I'm walking tall while you're alone.
Chyba znalazłam ich, bo jest taki balon kryty. <laughs> I to pewnie tutaj. Ja sądzę, że nie będę w stanie w nic zagrać, ale to zaraz wam powiem czemu. Che fate?
Italia-Polonia, ha vinto Polonia. Ora c'è la rivincita.
About the way we used to be. When I think about the things you took
Oni sobie tutaj grają, a ja to, co wam mówiłam, to że y, nie wiem, czy będę w stanie grać, <laughs> dlatego że nie, nie wiem, co się stało. Obudziło mnie dzisiaj rano, obudził mnie okropny skurcz. Ja sobie leżę, wziął mnie taki skurcz łydki, że po prostu skręcałam się z bólu. Bo ja nienawidzę tego uczucia skurcz, skurczu mięśni, a ja go nie mam tak naprawdę, bo ja nie jestem sportowcem ani nikim, więc raz w życiu może miałam, a to był drugi. Um, okropne, to tak, tak mnie bolało, musiałam to masować i nie mijało. Tak był silny, że cały czas mnie łydka boli. Jak wstałam z łóżka, to nie mogłam <laughs> chodzić, po prostu nie mogłam y, dobrze położyć stopy na, na ziemię z tej nogi. I właśnie nie wiem czemu, znaczy, znaczy wiem czemu. Wiem czemu, dlatego że wczoraj właśnie cały, cały, cały dzień e, przechodziłam na obcasach, kowbojkach, ale jednak obcasach i pod koniec już mnie tak tragicznie nogi, stopy bolały. Ale mówię, no najwygodniejsze obcasy, jakie mogą być, więc właśnie te kowbojki, ale od rana po prostu, od dziewiątej rano do trzeciej w nocy byłam w tych kowbojkach i po prostu jestem nieprzyzwyczajona do tego, bo ja chodzę zazwyczaj w płaskich butach, nie chodzę nigdy na co dzień praktycznie w kowbojkach. Moje łydki źle to przeżyły i po prostu cały czas mnie ona boli. Mam nadzieję, że to minie, bo jak nie, to nie wiem, jak ja dzisiaj wieczorem będę tyle godzin dalej na festiwalu.
I know that I am so much better. I'm better off. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. And baby, you don't belong.
O, dziękuję bardzo.
Your love Love was cold, heart made of stone.
Gusto, gusto. Che tipico polacco. Lorek próbuje gumy balonowej.
Buono.
Buono? Sai il mio gusto d'infanzia?
Sì.
In Polonia c'è sempre guma balonowa. Wzięliśmy sobie lody i siedzimy sobie tutaj na...
Sì.
przy jeziorze. Polskie lody. Właśnie się dowiedzieliśmy, że mamy zarezerwowane kłody za dziesięć minut. Mega się ekscytuję. Będziemy sobie jeździć na kłodach po lesie podobno. E, nie wiem, czego się spodziewać. Trochę się stresuję, ale miejmy nadzieję, że poradzimy sobie bez żadnego wypadku.
I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright.
Czas na mierzenie kasków, a ja moja duża głowa.
Normalnie się zamknijmy, bo ja też tak
Yy, czekajcie.
A,
stracę
też nie może być za luźny.
To jest X L.
No.
Gdzie są S-ki?
To jest największy X X L, S chyba tu nie ma.
Jakieś M? Dobra, to wezmę M.
No ja wam powiem, tymi rozmiarami to się tak nie sugerujcie, nie?
Okej. Czyli lepiej większy trochę, czy tak?
Bo może być tak, że dla ciebie będzie M K, dla ciebie X X L, nie? Bo ty chodzisz bardziej o szerokość głowy.
Ja mam dużą głowę, więc prawdopodobnie.
Jeżeli wchodzi ci ciasno, to tak ciasno ma wchodzić.
Odwróć się panie do mnie.
On przejdzie uszy i się roz,
Tutaj, na razie zrób, zróbmy to.
Bo właśnie się boję, że potem się nie zdejmie.
rozluźni. O nie zdejmiesz. Później łatwiej jest.
O, odblokowali. I tu ma panie od dołu taki.
Ale nie ma większego już.
Tak.
To wziąć X X L, bo L K
O, super, dziękuję bardzo.
też jest L. I teraz bez problemu.
Au.
My liberation. I'm moving strong, I'll get it done. I'm alright.
Zaraz się zażygam! Co to było? Widać po mojej twarzy. To było tak rewelacyjne. Później pan, który nas kierował, dał nam te małe kłody i ja wsiadłam za nim. To było, to była taka adrenalina, że szok. A teraz wzięliśmy szybko szlafroki, idziemy się szybko przebrać i pójdziemy sobie do sauny. E, zobaczyć, jak tam właśnie wszystko wygląda.
Might be shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes, tables turn, and you're on your own. When I think about the way
Jesteśmy właśnie w sauniarni. Jaki to jest gigantyczny kompleks. Już wam pokazuję. Mamy tutaj sauna czterech żywiołów. Boże, jak to parzy. Następnie mamy sauna parowa, łaźnie Króla Sielaw. Tutaj mamy saunę chlebową, gdzie robi się chlebek i później można go zjeść. W ogóle szok. Tutaj mamy różne prysznice. Mm. Tutaj mamy saunę infrared, sauna mazurskie zioła z różnymi ziołami, inhalatorium. Tutaj co to jest? To ostatnie nie wiem, co to jest. Wiecie, co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Smentek na moczarach? Don't know.
Nie wiem, co to jest, ale w ogóle tutaj jest też ściana sauna tam w środku.
To gdzie wchodzimy? Może do chlebka?
Do chlebka idźmy.
Idziemy do chlebka, zjemy chleb. Ja jestem taka głodna.
A mówi daj telefon, zobaczyła się.
Si, ja jestem taka głodna, słuchajcie, dzisiaj ominęło mnie śniadanie, bo właśnie wstałam później. Niestety i jestem głodna cały dzień, bo tutaj obiad jest dopiero o siedemnastej. A spójrzcie, tutaj jest też po saunie. Mamy bucket. Ice Bucket Challenge. Chyba się na to nie skuszę. Dla mnie takie termiczne rzeczy, no, arrivo. Idziemy do inhalatorium. Święty Gaj.
to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better. I'm better off.
Tutaj mamy wszędzie za nami prawdziwą sól. Spójrzcie tylko na to. No i tak można się relaksować.
tre, due, uno.
Kamera!
E ghiaccia.
Jesteśmy właśnie już do restauracji hotelowej i słuchajcie, przeczytaliśmy, że w piątki jest włoska kuchnia, więc idealnie dla nas. I już zauważyłam, że się różni to od wczoraj, dlatego że dzisiaj na przykład jest winko już wystawione i białe, i czerwone. I do tego nie pani, pani kelnerka przynosi cały czas pizzę. Robią pizzę i przynoszą dla wszystkich.
Better off. You might be shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes, tables turn, and you're on your own. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better.